Wyobraź sobie, że oglądasz album ze starymi fotografiami. Na pierwszym zdjęciu małe, spokojne miasteczko, kilka domków, kościółek, błoto na drodze, na kolejnym dokładnie to samo miejsce. Ale nagle stoi tam ogromna metropolia. Kamienice po horyzont, most, linia kolejowa, bruk, latarnie. I tu zaczyna się problem. Między tym przed i tym po nie ma nic. Zero zdjęć w trakcie. To właśnie dziewiętnasty wiek bez zdjęć. Gdzie zniknęła historia? Gdzie są fotografie rozkopanych ulic? Gdzie są rusztowania, żurawie, prowizoryczne baraki robotników? Gdzie są twarze ludzi, którzy naprawdę to wszystko budowali? Historycy powiedzą, taka była technika, długie naświetlanie, zniszczone archiwa. Ale im dłużej się patrzy na te przed i po, tym bardziej wygląda to jak starannie zmontowany film. Finalny kadr miasta, bez całej brudnej, hałaśliwej roboty pomiędzy. Jeśli cały etap budowy naszych miast zniknął z kadrów, to kto i dlaczego wyciął go z historii, którą dziś bierzemy za oczywistość? Spójrz na to zdjęcie. Szeroka ulica, monumentalne kamienice po obu stronach, okna w równych rzędach, balkony z kutego żelaza, bruk lśniący, jakby dopiero co spłukał go deszcz, latarnie gazowe ustawione co kilka kroków, w tle masywny, kamienny most. Wszystko wygląda idealnie, jak starannie zaprojektowana scenografia. Każdy detal jest na swoim miejscu. A teraz zauważ coś dziwnego. Gdzie są ludzie? Nie chodzi o to, że jest ich mało, jest ich prawie wcale. Czasem jakiś samotny przechodzień, mała rozmyta sylwetka gdzieś z boku kadru. Czasem wóz, ale bez wyraźnie widocznego woźnicy. Domy mają kominy, ale żaden nie dymi. Okna są otwarte, ale w żadnym nie widać twarzy. To miasto wygląda jak dekoracja. Jak teatralna kulisa czekająca na aktorów, którzy nigdy nie wyszli na scenę. I to nie jest jedno dziwne zdjęcie. To nie jest odosobniony przypadek. To setki takich kadrów. Paryż, Londyn, Petersburg, Berlin, Warszawa, Praga, Wiedeń. Gdziekolwiek sięgniesz do archiwów dziewiętnastego wieku, pojawia się ten sam niepokojący wzór. Ulice pełne architektury i puste z ludzi. Miasta bez tłumów, place bez ruchu. Metropolie, które wyglądają tak, jakby wszyscy mieszkańcy nagle zniknęli. Jakby ktoś wydał rozkaz, wszyscy z kadru już. Ale dlaczego? I co ważniejsze, dla kogo te zdjęcia w ogóle robiono? Spójrz jeszcze bliżej. Zauważ detale, które zdradzają coś jeszcze bardziej niepokojącego. Te kamienice są nowe, czyste, jakby dopiero co ukończone. Na ścianach nie widać pęknięć w tynku, nie ma plam wilgoci, nie ma osadu ze spalenizny na kominach, które w teorii powinny dymić przez całą zimę. Bruk jest ułożony idealnie równo, bez wybojów, bez śladów kół i błota, jakby robotnicy właśnie zebrali narzędzia i zeszli z planu. Most w tle, gładki, bez śladów rdzy, bez nalotu, bez tego naturalnego zmęczenia materiału, które pojawia się na każdej konstrukcji po wielu latach użytkowania. To nie są zdjęcia żyjącego miasta.
To są zdjęcia miasta ukończonego, oddanego do użytku, ustawionego przed obiektywem jak produkt w witrynie. Czyste, sterylne, gotowe do pokazania światu. I tutaj zaczyna się prawdziwa tajemnica, bo ten film nie będzie opowieścią o jednym dziwnym zdjęciu. Nie będzie też tylko o kilku osobliwych kadrach, które można by zrzucić na przypadek, artystyczną wizję czy problemy z długim naświetlaniem. Ten film będzie o całym dziewiętnastym wieku, o stuleciu, które zbudowało nasz współczesny świat, mosty, które dziś przekraczamy, ulice, po których codziennie chodzimy, kamienice, w których mieszkamy. O epoce, której prawdziwego procesu budowy prawie nie widzimy na fotografiach. Historię tego procesu, setki tysięcy ludzi, miliony godzin pracy, dziesiątki lat przekształceń, ktoś jakby wyciął z kadru. Zostawił nam tylko efekt końcowy, tylko finałową scenę, tylko tę wystawową półkę przed i po. Nic pomiędzy. A to, co jest pomiędzy, jest właśnie miejscem, w którym mieszka prawda każdego miasta. W błocie, w kurzu, w rusztowaniach, w twarzach robotników, w wypadkach na budowie, w protestach mieszkańców, w chaosie i bólu transformacji. Gdzie to wszystko zniknęło? I co ważniejsze, dlaczego zniknęło akurat to? To pytanie staje się jeszcze bardziej niepokojące, kiedy zaczynasz przeglądać mapy. Historycy lubią pokazywać rozwój miast w prostej sekwencji. Tutaj rok tysiąc osiemset czterdziesty. Widzisz małe miasteczko, jeden rynek, drewniane domki, kościół, może ratusz. Wąskie, kręte uliczki, wszystko skupione wokół centrum, reszta to pola i lasy. A potem następny kadr. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty i nagle jest metropolia. Gęsta siatka ulic biegnąca w niemal idealnej geometrii. Kamienice pięciopiętrowe po horyzont, mosty łączące brzegi rzeki, linie kolejowe przecinające miasto jak żyły, parki miejskie, place z pomnikami, fabryki z kominami, dworzec, który wygląda bardziej jak pałac niż jak zwykły budynek użyteczności publicznej. pięćdziesiąt lat i skok z małego miasteczka do europejskiej stolicy. Ale gdzie jest wszystko, co pomiędzy? Gdzie są zdjęcia pierwszych rozkopów pod fundamenty? Gdzie są obrazy likwidacji starych dzielnic? Gdzie są fotografie transportu materiałów, setek wozów z cegłą, drewnem, kamieniem? Gdzie są place budowy z rusztowaniami, które musiały zajmować całe kwartały przez lata? Gdzie jest cały proces? Zazwyczaj widzimy tylko dwa kadry. Przed i po, mała mieścina i gotowa metropolia. Ale gdzie jest cała reszta? Gdzie jest ciągłość? Gdzie są etapy pośrednie, wszystkie te brzydkie przejściowe stadia, których dziś w ogóle nie pamiętamy? To tak, jakby ktoś pokazał ci nasiono, a potem od razu dorosłe drzewo i powiedział, no wyrosło. Ale ty nie widziałeś kiełka, nie widziałeś pierwszego pędu, nie widziałeś tego, jak z roku na rok formowały się gałęzie. Cały proces wzrostu został ci odebrany, zostawiono ci tylko efekt końcowy.
I to nie jest problem jednego miasta. Weźmy Paryż. Haussmann przebudowuje całe miasto między rokiem tysiąc osiemset pięćdziesiątym a tysiąc osiemset siedemdziesiątym, wyburza średniowieczne dzielnice, tworzy słynne szerokie bulwary, zmienia układ całego miasta, ale gdzie są zdjęcia samego wyburzania, gdzie są fotografie tysięcy robotników rozbierających stare kamienice, gdzie jest kurz, gruz, prowizoryczne płoty, chaos tej monumentalnej demolki? Mamy efekt końcowy. Czyste, szerokie aleje, eleganckie fasady, geometria, która zachwyca do dziś. Ale jak dokładnie to się tam znalazło? Podobnie Petersburg. W ciągu dziewiętnastego wieku wyrasta na jedną z największych metropolii Europy. Pałace, mosty, katedry, wszystko na terenach, które wcześniej były bagnami. Trzeba je było osuszyć, wzmocnić, zasypać. Sama skala tego zadania jest gigantyczna. Setki tysięcy ton materiału, fundamenty wbijane w mokrą ziemię, rusztowania sięgające kilku kondygnacji. Gdzie to wszystko jest na zdjęciach? Londyn, stolica imperium, które rządzi połową świata. Rozrasta się w tempie, jakiego historia jeszcze nie widziała. Dzielnice robotnicze pękają w szwach. Powstaje metro, pierwsze na świecie. Tunele pod ziemią, stacje, perony, szyby wentylacyjne. A kiedy szukasz zdjęć z budowy metra, znajdujesz może kilka ujęć, może dziesięć, z projektu, który trwał wiele lat i wymagał pracy tysięcy ludzi. Dlaczego? Czy naprawdę chodzi tylko o to, że fotografia była droga? Że długie naświetlanie nie pozwalało uchwycić ruchu? Że archiwa się paliły albo gubiły podczas przeprowadzek? Może. Ale im dłużej przeglądasz te archiwa, im więcej miast porównujesz, tym wyraźniej zaczyna się rysować dziwny wzór. To nie wygląda jak przypadek, to nie jest zwykła luka w zbiorach, to jest systematyczna nieobecność całego etapu historii. Im dłużej patrzysz, tym bardziej masz wrażenie, że ktoś wyciął z historii całe pół wieku pracy i zostawił ci tylko to, co miało zostać. Czyste, gotowe, uporządkowane miasta. Bez brudu, bez chaosu, bez tych setek tysięcy anonimowych rąk, które to wszystko naprawdę zbudowały. Miasta jak z pudełka, rozpakowane, gotowe do użycia. Ale kto je zapakował? I co ważniejsze, co zostało schowane w środku, zanim pudełko zamknięto? Zanim pójdziemy dalej, musimy zatrzymać się przy jednym argumencie, bo jeśli teraz myślisz, no dobra, ale przecież wczesna fotografia była prymitywna, masz rację. I historycy od lat powtarzają dokładnie to samo. Długie czasy naświetlania, ciężkie aparaty na statywach, szklane płyty pokryte światłoczułymi chemikaliami. Proces mokrego kolodionu, który wymagał rozstawienia całego małego laboratorium w terenie. Fotograf musiał dźwigać ciemny namiot, płyny, kuwety, całe wyposażenie. Jeden kadr potrafił trwać kilka minut. Ruch się rozmazywał, ludzie zamieniali się w duchy, półprzezroczyste smugi na zdjęciu. Standardowe wytłumaczenie brzmi, dlatego nie ma zdjęć robotników, placów budowy, tłumów. Ale spójrzmy na to uważniej.
Bo jeśli technologia była tak ograniczona, to skąd w ogóle mamy aż tyle zdjęć z dziewiętnastego wieku? Mamy przecież setki fotografii z tamtej epoki. Portrety rodzinne, ludzie siedzą nieruchomo przed obiektywem przez długie minuty. Mamy zdjęcia wnętrz, fotograf rozstawia sprzęt w salonie, cierpliwie czeka na odpowiednie światło. Mamy sceny uliczne, często prawie puste, ale są. Mamy dworce kolejowe, mamy mosty, mamy nawet, jeśli dobrze poszukasz, ujęcia z pól bitewnych wojny krymskiej czy wojny secesyjnej. To wszystko też wymagało logistyki. To wszystko też było trudne do wykonania. A jednak ktoś to zrobił. Ktoś uznał, że warto. Ktoś podjął decyzję, że te konkretne obrazy są wystarczająco ważne, żeby pokonać wszystkie techniczne przeszkody. Więc nie chodzi tylko o to, co dało się sfotografować. Chodzi o to, co uznano za warte sfotografowania. I tutaj zaczyna się prawdziwy problem. Fotografia w dziewiętnastym wieku nie była demokratyczna, to nie był Instagram. Nie mógł przyjść byle kto z telefonem i zrobić zdjęcia. Fotografia była droga, bardzo droga. Fotograf to był zawód elitarny, artysta, rzemieślnik, trochę naukowiec w jednym. Zleceniodawcami byli bogaci mieszczanie, inwestorzy, władze miejskie, arystokracja. I to oni decydowali, co znajdzie się w kadrze. Oni mówili fotografowi: stań tutaj, sfotografuj ten budynek, ten most, ten plac. Nie mówili tabas sfotografuj robotników przy rusztowaniu. Nie mówili sfotografuj błoto i gruz. Nie mówili swabala sfotografuj barakowisko, w którym śpią ci, co budują nasze kamienice. Dlaczego? Bo fotografia służyła reprezentacji. Miała pokazywać siłę, porządek, postęp, geometrię nowych ulic, monumentalność świeżo wzniesionych gmachów, majestatyczny obraz imperium, które rośnie w potęgę. Brud, kurz, chaos, wypadki przy pracy, przepełnione dzielnice robotnicze, protesty przeciw wyburzeniom. To nie była twarz, którą miasto chciało mieć w albumie. To było jak dzisiejsze zdjęcie korporacyjne. Ludzie w garniturach, uśmiechnięci na tle nowoczesnego biurowca. Wszystko czyste, eleganckie, profesjonalne. Nikt nie robi zdjęć sprzątaczkom o trzeciej nad ranem. Nikt nie fotografuje konserwatorów naprawiających klimatyzację w weekend. Nikt nie pokazuje wykończonych kurierów śpiących w samochodach dostawczych, a przecież oni też budują to, co widzimy. Po prostu ich nie ma w kadrze. Dokładnie tak samo było w dziewiętnastym wieku. Fotografia nie pokazywała procesu. Pokazywała produkt. Nie pokazywała pracy, pokazywała efekt. Nie pokazywała ludzi, którzy budowali. Pokazywała to, co zbudowali. I to nie była przypadkowa selekcja. To była bardzo świadoma decyzja o tym, co ma zostać zapamiętane, co trafi do archiwów, co będzie definiować obraz epoki dla przyszłych pokoleń. Ktoś zdecydował, że historia dziewiętnastego wieku to historia gotowych miast, nie historia ich powstawania, i przez to dzisiaj, gdy patrzymy wstecz, widzimy tylko fasadę.
Tylko oficjalną wersję, tylko to, co elity uznały za godne upamiętnienia. Reszta została wymazana nie przez czas. Została wymazana przez wybór. Ten wybór miał konsekwencje, bo kiedy wycinasz z obrazu ludzi, którzy coś budują, wycinasz coś więcej niż tylko ich sylwetki. Odcinasz prawdę o tym, jak naprawdę powstawał świat, w którym dzisiaj żyjesz. Zastanów się przez chwilę. Kto budował te miasta? Setki tysięcy robotników, miliony godzin pracy, ludzie, którzy dźwigali cegły, mieszali zaprawę, kopali rowy, układali bruk, ciągnęli liny, wbijali pale w ziemię, ludzie, którzy tracili palce w maszynach. Spadali z rusztowań. Umierali od ran, chorób, wyczerpania. Ilu z nich widzimy na zdjęciach? Prawie nikogo. Fotografia dziewiętnastego wieku pokazuje nam świat elity, świat inwestorów, architektów, władz miejskich. Pokazuje gotowe efekty ich decyzji. Ale ludzi, którzy te decyzje wykonywali, zamieniali plany na rzeczywistość, brudzili sobie ręce w błocie i kurzu, ich tam nie ma. To tak, jakby ktoś opowiedział całą twoją życiową historię, wycinając z niej ciebie. I to nie jest wypadek przy pracy, to jest metoda. Przyjrzyj się dokładnie dziewiętnastowiecznym fotografiom miast. Co widzisz? Szerokie aleje, równe fasady, porządek, ład, geometrię, wszystko na swoim miejscu, wszystko czyste, spokojne, jak po wielkim sprzątaniu. A teraz porównaj to z tym, co znajdziesz w innych źródłach z tamtej epoki. W prasowych opisach czytasz o przepełnionych dzielnicach robotniczych, o barakach stawianych na skraju placów budowy, o błocie po kolana podczas wiosennych roztopów, o protestach przeciw wyburzeniom, o rodzinach wyrzucanych na bruk, bo ich domy stały na trasie nowego bulwaru. W rysunkach, litografiach, szkicach artyści pokazują chaos, kurz unoszący się nad ulicami, wozy utykające w błocie, tłumy ludzi snujących się między rusztowaniami, prowizoryczne daszki, stosy materiałów, góry gruzu, słowem życie, ale na fotografiach sterylność, cisza, pustka, jak dwa różne wszechświaty. Jeden opisywany słowami i rysowany ręką, pełen ruchu, brudu, ludzkiego wysiłku, drugi uchwycony obiektywem, pozbawiony tego wszystkiego, wyczyszczony, wygładzony, zredukowany do ładnej pocztówki. Fotografia nie tylko dokumentowała rzeczywistość, fotografia tworzyła mit. Mit o mieście, które powstało samo z siebie, jakby pojawiło się z woli postępu, z mocy industrializacji, z geniuszu inżynierów, bez bólu, bez ofiar, bez brutalnej fizycznej pracy setek tysięcy anonimowych ludzi. I ten mit zadziałał, bo jeśli czegoś nie ma na zdjęciu, z czasem przestaje istnieć w pamięci. Pokolenie, które budowało te miasta, umarło. Ich dzieci pamiętały może urywki opowieści, wnuki. Już prawie nic. Zostały fotografie.
A one opowiadają jedną prostą wersję historii. Miasto było, miasto jest, miasto będzie. Wieczne, monumentalne, ukończone, ale kto je ukończył? To pytanie zniknęło razem z twarzami robotników, których nigdy nie sfotografowano. Kiedy dzisiaj patrzymy na panoramy dziewiętnastowiecznych metropolii, zachwycamy się architekturą. Podziwiamy mosty, kamienice, place, mówimy o epoce wielkich budowli, o złotym wieku urbanistyki. Ale o ludziach prawie nie mówimy, bo ich po prostu nie widzimy. A czego nie widzisz, tego nie pamiętasz. Czego nie pamiętasz, tego jakby nie było. I to jest prawdziwa przemoc fotografii z tamtej epoki. Nie musiała pokazywać zbrodni czy scen drastycznych. Wystarczyło, że pokazywała tylko jedną stronę medalu, tylko blask, tylko sukces. Reszta rozpłynęła się w nieistnieniu. Gdy patrzysz na te stare zdjęcia, widzisz miasta bez ludzi pracy, bez tych, którzy naprawdę tworzyli to, co dziś nazywamy historią. Widzisz scenografię bez aktorów, dziedzictwo bez spadkobierców. Widzisz kłamstwo opakowane w piękno. I może właśnie dlatego luka w dokumentacji dziewiętnastego wieku boli bardziej niż mogłaby. Bo to nie jest tylko brak zdjęć. To jest systematyczne wymazywanie całej klasy społecznej z pamięci cywilizacji. Ale zanim pójdziemy dalej z tym oskarżeniem, musimy być uczciwi, bo jest jeszcze jedno wytłumaczenie tej pustki, takie, którego nie możemy po prostu zignorować. Czas. Minęło ponad sto lat. I w ciągu tego stulecia wydarzyły się rzeczy naprawdę straszne. Pożary ratuszy, bombardowania podczas dwóch wojen światowych, rewolucje, w których stare archiwa traktowano jak symbol znienawidzonego reżimu i spalano razem z resztą jego dziedzictwa, przeprowadzki instytucji, podczas których pudła z negatywami lądowały na strychu i tam gniły przez całe dekady. Prywatne kolekcje rozproszone po śmierci fotografów, dziedziczone, sprzedawane, wywożone na inne kontynenty, szklane płyty pękały, papierowe odbitki blakły. Wiele z nich po prostu przepadło, wyrzucone, zagubione, zamienione w śmieci, o których nikt już nie pamiętał. To wszystko prawda. Ogromna część dziewiętnastowiecznych zdjęć zniknęła fizycznie. Nie wszystko było katalogowane, nie wszystko trafiło do państwowych archiwów. Wiele cennych materiałów istniało tylko w jednym egzemplarzu i wystarczył jeden pożar, jedna bomba, jedno zaniedbanie, żeby zniknęły na zawsze. Tak to się stało. Ale nawet jeśli weźmiemy to wszystko pod uwagę, nawet jeśli przyznamy, że los był wyjątkowo okrutny dla dziewiętnastowiecznych archiwów, coś tu się nadal nie zgadza, bo ten schemat przed i po powtarza się nie tylko tam, gdzie archiwa zostały zniszczone. Powtarza się wszędzie.
Nawet tam, gdzie zbiory są względnie dobrze zachowane, gdzie mamy dostęp do dziesiątek tysięcy fotografii z danej epoki, nadal brakuje tej środkowej fazy. Nadal widzimy przede wszystkim gotowe miasta, ukończone projekty, finalne efekty. Nawet w kolekcjach, które przetrwały niemal nietknięte, wciąż brakuje seryjnej dokumentacji procesu. Nie ma setek zdjęć pokazujących rozwój jednego budynku od pierwszej cegły do ostatniego okna. Nie ma systematycznych ujęć placu budowy robionych co tydzień, co miesiąc przez lata. Tego typu materiał praktycznie nie istnieje. A przecież gdyby taki zwyczaj fotografowania procesu naprawdę był powszechny, choćby fragment powinien się zachować. Gdzieś, w jakimś archiwum, w czyjejś piwnicy, w zapomnianej szafie na strychu muzeum. Ale nie ma. To nie jest dziura w jednym mieście. To nie jest luka w archiwum jednego kraju. To jest systematyczny brak na poziomie całego kontynentu. Paryż, Londyn, Berlin, Wiedeń, Petersburg, Warszawa, Praga, Budapeszt. Miasta dokumentowane przez różnych fotografów, w różnych dekadach, pod różnymi władzami. Miasta, których archiwa miały różne losy, jedne spłonęły, inne przetrwały prawie w całości, a wszędzie ten sam wzór. Mnóstwo po, prawie nic w trakcie. Dziura jest zbyt duża, zbyt powtarzalna, zbyt podobna w miejscach, które oficjalnie nie miały ze sobą nic wspólnego. To tak, jakby ktoś kiedyś zdecydował, na poziomie całej zachodniej cywilizacji, że ten rodzaj dokumentacji po prostu nie będzie tworzony. Albo że jeśli już powstanie, nie będzie przechowywany, nie będzie uznawany za ważny, nie trafi do oficjalnych zbiorów, a może wręcz, że zostanie celowo usunięty. I tu wchodzimy na bardzo cienki lód, bo to już nie jest teoria o braku technologii, to nie jest teoria o nieszczęśliwych wypadkach i spalonych archiwach. To jest opowieść o możliwym świadomym działaniu. O tym, że ktoś, świadomie lub nie, chciał, by historia dziewiętnastego wieku wyglądała dokładnie tak, jak wygląda dziś. Jako historia efektów, nie procesów. Historia produktów, nie pracy. Historia miast bez ludzi, którzy je budowali. Możesz to nazwać paranoją. Możesz powiedzieć, że to tylko suma przypadków, technicznych ograniczeń, estetycznych wyborów i wojennych tragedii. Może masz rację, ale nie zmienia to faktu, że patrzymy na epokę, która zbudowała fundament naszego współczesnego świata. I widzimy ją tylko przez jedną, bardzo wąską szczelinę. Szczelinę, przez którą widać tylko to, co ktoś kiedyś zdecydował pokazać. Czy patrzymy na naturalny efekt działania czasu, czy na obraz epoki, który ktoś bardzo starannie zmontował? A jeśli to drugie, to co jeszcze zostało wycięte z taśmy, zanim pozwolono nam ją obejrzeć? To pytanie prowadzi nas do czegoś głębszego.
Bo nie chodzi już tylko o brakujące zdjęcia. Chodzi o to, jak ta luka w obrazie zmieniła naszą pamięć, jak ukształtowała sposób, w jaki dzisiaj myślimy o przeszłości. Wyobraź sobie, że próbujesz opowiedzieć komuś całe swoje życie, ale masz tylko kilka zdjęć z urodzin. Jedno selfie w garniturze z wesela, dwa kadry z wakacji i koniec. Zero zdjęć z codzienności, zero z pracy, zero z trudnych momentów, kłótni, przeprowadzek, bezsennych nocy, tylko te błyszczące, wyreżyserowane chwile, uśmiech, tort, plaża. Czy ktoś poznałby prawdziwą historię twojego życia? Nie, zobaczyłby tylko trailer. Kilka efektownych ujęć sklejonych w całość, która wygląda spójnie, ale nie pokazuje niczego z procesu, z codziennej, mozolnej roboty budowania życia, z upadków, ze znoju, z wszystkiego, co dzieje się między tymi pięknymi momentami. Mniej więcej tak wygląda nasza wizualna pamięć dziewiętnastego wieku. Mamy trailer, nie mamy filmu. I przez to nasz umysł sam dopisał brakujące sceny. Sam wymyślił, jak to musiało wyglądać. Ułożył sobie własną logiczną narrację z kilku fragmentów, które zostały. No przecież to proste, był projekt, potem przyszli robotnicy, coś tam zbudowali i gotowe. Brzmi rozsądnie. Oczywiste, nie trzeba nad tym długo myśleć. Ale teraz porównaj to z dwudziestym wiekiem. Budowa bloków mieszkalnych? Mamy setki zdjęć z każdego etapu. Pierwszy wykop pod fundamenty, lanie betonu, stawianie ścian, montaż stropów, ekipy robotników, dźwigi, ciężarówki, amatorskie zdjęcia zrobione przez ludzi mieszkających obok, kroniki filmowe, telewizyjne reportaże. Tam widzimy proces, budowa metra, autostrad, mostów, fabryk. Wszystko jest udokumentowane niemal krok po kroku. Nie musisz się domyślać, nie musisz sobie wyobrażać, po prostu patrzysz i widzisz, jak to powstawało. I to zmienia wszystko, bo kiedy widzisz proces, rozumiesz skalę. Czujesz, ile to kosztowało, wysiłku, czasu, zdrowia. Widzisz, że to nie było po prostu zbudowane, to była praca, pot lata. A gdy tego nie widzisz, dziewiętnastowieczne miasta zaczynają wyglądać jak cuda, jak coś, co pojawiło się znikąd, jakby powstały z czystej woli postępu, z jakiejś abstrakcyjnej siły industrializacji, bez brudu, bez chaosu, bez całego tego niewygodnego ludzkiego elementu. I właśnie o to chodzi. Nie chodzi tylko o brak zdjęć. Chodzi o to, że to, co widzimy, kształtuje to, w co wierzymy. Jeśli twój umysł ma tylko trailer, sam dopisze resztę filmu. I dopisze ją tak, żeby miała sens, żeby była prosta, żeby nie bolała. A prawda dziewiętnastego wieku bolała. Bolała robotników, którzy tracili zdrowie. Bolała rodziny, które traciły domy. Bolała całe dzielnice, które były wymazywane z mapy, żeby zrobić miejsce na piękne aleje. Tylko że tego bólu nie ma na zdjęciach. Więc z czasem przestał istnieć w pamięci. I właśnie dlatego wokół dziewiętnastego wieku narosło tyle kontrowersyjnych teorii. O wielkim resecie, O zaginionych cywilizacjach, o tajemniczych przebudowach miast, które pojawiły się za szybko, o technologiach, które zniknęły. Nie musisz w te teorie wierzyć, nie musisz ich przyjmować, ale warto zrozumieć, skąd one wyrastają. Rodzą się z tego uporczywego uczucia, że coś tu nie gra, że obraz epoki jest zbyt gładki, zbyt czysty, zbyt pozbawiony tego wszystkiego, co powinno tam być. Chaosu, brudu, ludzkiego wysiłku. Ludzie czują, że historia dziewiętnastego wieku została im opowiedziana jak bajka, jak mit, jak legenda o heroicznych inżynierach i wizjonerskich architektach, którzy wynieśli cywilizację na wyżyny. Ale bez jednego słowa o milionach anonimowych ludzi, którzy naprawdę to wszystko zbudowali. I mają rację, że coś ich tu uwiera. Bo jeśli nasz umysł dostaje tylko trailer, a nie cały film, będzie szukał brakujących scen. Będzie próbował wypełnić dziury. Nawet jeśli będzie musiał stworzyć własne ryzykowne teorie. To nie jest słabość. To jest naturalna reakcja na niekompletną opowieść, bo prawda jest taka. dziewiętnasty wiek jest niekompletny. Nie tylko dlatego, że minął czas, ale dlatego, że od samego początku był niekompletnie dokumentowany, a to, czego nie udokumentowano, po prostu zniknęło. Ale nie musimy pogodzić się z tym zniknięciem, nie cofniemy się do dziewiętnastego wieku, nie zrobimy brakujących zdjęć, nie przywrócimy spalonych archiwów, nie odzyskamy twarzy robotników, których nikt wtedy nie sfotografował, ale możemy zrobić coś innego. Możemy nauczyć się patrzeć inaczej. Następnym razem, gdy zobaczysz stare zdjęcie, nie wpatruj się tylko w to, co jest w kadrze. Zadaj sobie pytanie, czego tam nie ma. Widzisz pustą ulicę? Zapytaj, gdzie są ludzie, którzy tę ulicę zbudowali? Widzisz gotową kamienicę? Zapytaj, ile lat trwała jej budowa? Czyje dłonie układały te cegły, jedna po drugiej? Widzisz monumentalny most? Zapytaj, kto projektował rusztowania? Kto stał na nich w wietrze i deszczu, ryzykując życie na wysokości? To nie jest tylko zabawa w gdybanie. To jest konkretna umiejętność. Umiejętność widzenia nieobecności, rozpoznawania tego, co zostało wycięte, zadawania pytań o ludzi i procesy, które ktoś uznał za niewarte zapamiętania, niewarte kadru, niewarte miejsca w albumie. I ta umiejętność nie dotyczy tylko dziewiętnastego wieku, dotyczy każdego obrazu, który widzisz dzisiaj, bo twoje własne życie także jest montowane w obrazach. Na Instagramie, w chmurze, na dysku twardym tysiące zdjęć, wakacje, urodziny, sukcesy, uśmiechy, ładne chwile. Ale czy robisz zdjęcia z trudnych dni, z porażek, ze żmudnej codziennej pracy, z tych długich, nudnych, męczących godzin, które w rzeczywistości składają się na większość życia?
Zapewne rzadko, albo wcale. I za sto lat ktoś będzie patrzył na twoje zdjęcia dokładnie tak, jak ty teraz patrzysz na dziewiętnasty wiek. Zobaczy tylko efekty, tylko momenty, tylko ten wypolerowany, wybrany obraz, który zdecydowałeś się zachować. I może pomyśli, że twoje życie było idealne, że wszystko przyszło łatwo, że sukces pojawił się po prostu. Bez mozołu, bez kryzysów, bez tych wszystkich cichych porażek, o których nie robimy selfie. Historia się powtarza. Tylko teraz to ty jesteś tym, kto decyduje, co pozostanie. Co trafi do archiwum pamięci, co przyszłe pokolenia zobaczą, a czego nigdy nie poznają, nawet jeśli istniało naprawdę. I może właśnie dlatego warto spojrzeć na dziewiętnasty wiek z większym zrozumieniem, nie tylko z gniewem, nie wyłącznie z podejrzeniem spisku, ale także z empatią wobec ludzi, którzy tak jak my próbowali zachować swoją epokę i wybierali to, co uznali za ważne, za reprezentacyjne, za godne pokazania. Nie myśleli o tym, że przez ten wybór skazują miliony anonimowych ludzi na zapomnienie. Tak jak my dzisiaj rzadko myślimy o tym, kogo my sami skazujemy na nieistnienie przez swoje wybory kadru. Co pokazujemy, a co zostawiamy poza obiektywem. Największą tajemnicą dziewiętnastego wieku nie jest to, czego nie sfotografowano. Największą tajemnicą jest to, że my dopiero teraz, po ponad stu latach, uczymy się widzieć dziury między zdjęciami. Uczymy się pytać nie tylko o to, co widzimy, ale też o to, czego nie widać. I może właśnie w tym jest nadzieja. Bo jeśli potrafimy zauważyć tę lukę w przeszłości, może nauczymy się nie tworzyć takich samych luk w przyszłości. Może zaczniemy dokumentować nie tylko efekty, ale i proces, nie tylko sukces, ale i wysiłek. Nie tylko pomniki, ale ludzi, którzy je stawiają. Może w końcu nauczymy się widzieć i pamiętać wszystkich. Jeśli ten film sprawił, że spojrzałeś na stare fotografie inaczej, zostaw komentarz. Powiedz mi, jakie pytania pojawiły ci się w głowie, co jeszcze chcesz, żebym zbadał i jeśli uważasz, że więcej ludzi powinno widzieć te nieobecności w historii, zostaw łapkę w górę. To pomaga mi dotrzeć do innych, którzy, tak jak ty, nie boją się zadawać niewygodnych pytań. Dzięki, że byłeś ze mną w tym śledztwie. Do zobaczenia w następnym filmie.